Dzisiaj rzeczywiście mamy do czynienia z atakiem na sądownictwo międzynarodowe i na wymiar sprawiedliwości szeroko pojęty międzynarodowy. No, mamy między innymi Międzynarodowy Trybunał Karny, który no, za swoje niezależne, autonomiczne decyzje został objęty sankcjami ze strony, uwaga, Stanów Zjednoczonych, które nie są stroną traktatów czy, czy porozumienia rzymskiego w, w, w kontekście Międzynarodowego Trybunału Karnego, więc tego typu wydarzenia trzeba, należy traktować z wielką powagą. Tego typu wydarzenia należy traktować jako atak bezpośrednio nie tylko na te instytucje, ale także zagrożenie dla praw ofiar przestępstw wojennych czy zbrodni wojennych, które szukają sprawiedliwości właśnie w takich instytucjach jak Międzynarodowy Trybunał Karny. To, że jedno potężne państwo atakuje w sposób bardzo bezpośredni, w sposób bardzo brutalny tak bardzo poważaną instytucję, której przecież, którą popiera kilkadziesiąt krajów z całego świata. Polska jest stroną porozumienia rzymskiego, to, to tylko może świadczyć o tym, że mamy do czynienia z kryzysem tego, czy możemy mieć do czynienia z kryzysem tego, tego międzynarodowego wymiaru sprawiedliwości. Pamiętajmy też o jednym. Za naszą polską granicą toczy się brutalna wojna. Dziesiątki tysięcy Ukraińców padło ofiarami zbrodni wojennych, tortów, tortur czy gwałtów, więc te osoby oczekują, czy rodziny także tych ofiar oczekują, że niezależny Trybunał w Hadze kiedyś osądzi te zbrodnie. Natomiast dzisiaj, widząc, co dzieje się na tym poziomie międzynarodowym, widząc, jak Trump atakuje, czy administracja Trumpa atakuje Międzynarodowy Trybunał Karny, myślę, że pojawia się pewnego rodzaju zwątpienie w, w tych osobach, czy rzeczywiście doczekają się międzynarodowej sprawiedliwości. To podważa przede wszystkim wiarygodność danego państwa, które z jednej strony uznaje niektóre decyzje Trybunału Karnego, a z drugiej strony mówi, że niektóre z tych decyzji można ominąć, zawiesić czasowo. Myślę, że tutaj tym dobrym przykładem, dobrym, niedobrym przykładem jest stanowisko polskiego rządu, czy części polskiego rządu, pana premiera, w kontekście ewentualnego przyjazdu Benjamina Netanyahu do Polski. Zarówno Władimir Putin, jak i Benjamin Netanyahu są przedmiotem czy podmiotem takiego samego nakazu aresztowania ze strony, ze strony Międzynarodowego Trybunału Karnego i wszystkie te, te nakazy aresztowania mają taką samą wagę, więc próby omijania czy bypassowania tych, tych decyzji sądowych wpływają tylko i wyłącznie na obniżenie zaufania i szacunku do tej instytucji.